Tak, witam wszystkich w kolejnym odcinku ze Skyrima. Troszeczkę sfailowałem z dźwiękiem w ostatnim. Nie wiem, dźwięki w tych grach, w które aktualnie gram, nie wiem, rządzą się jakimiś swoimi własnymi prawami. Ciężko to panować, ale teraz sprawdziłem, jest wszystko ok. Znowu będę przechodził jedną z misji, główną oczywiście. I będę pokazywał tylko najciekawsze momenty, żeby nie zanudzać. Tak, dostałem misję zabicie smoka, pójście z nią i zabicie smoka. A jako nagrodę dostałem kupon, talon, talon na balon, talon na mieszkanie w mieście od Jarla. Tak, z mapy widzę, że muszę się udać w to miejsce. Dziwne, że mam się spotkać z nią w tym. Tak, tutaj pisze, że mam się z nią tam spotkać. Co jest dziwne, ponieważ ona idzie obok mnie. No ale dobra, skoro mam się tam spotkać, to się spotkam. Jeszcze w międzyczasie poszukam tego mieszkanka. Gdzieś tutaj. Ciekawe, gdzie oni wszyscy biegną. Pobiegnę za nimi. O! Prawie padłem.
Jak mówi przysłowie.
A skoro trzeba biec, to biegnę za nimi. Aha, oni chyba będą nam pomagać w walce z tym smokiem. Tak, musimy sprawdzić, czy gdzieś tu jest smok jeszcze. To jest dokładnie ta wieża, którą spotkałem w drugim odcinku. W pierwszym, drugim, nie pamiętam. Którą mówiłem, że jest zamknięta. Nie można na nią wejść. Prawdopodobnie teraz będzie to wszystko tam otwarte. Ponieważ smok to zniszczył, będę mógł tam wejść. Ale jak zdążycie, zaraz ten smok się skądś tutaj pojawi. No. I smok się pojawił. Będziemy musieli go zabić. Nie wiem jak. Na pewno chyba łuk wyciągnę zaraz. Tak jest, łuk. O, w dupę. Aha, ja nie mam do ulubionej wrzuconej tej broni, którą zdobyłem. Tak, to jest ta. Co tam, nie będziemy się czaić, tylko lecimy od razu na niego. Nie można go ujeżdżać? Wszedłem sobie tam na niego. Jeszcze nie próbowałem używać magii. Ale skoro już ją mamy... Nie wiem, co to jest, to jest coś tam zdobyłem wcześniej. A spróbujemy go podpalić. Aha, to ma jakiś tam zasięg, nie sięgam go niestety.
Gdzie on ucieka? Ha, on już jest taki zraniony przez te strzały. O! Ała! No nie, no nie broni mnie ten kamień. Nie jest fajnie. Trzeba spierdzielać, albo padnę. No i padłem. Nie, to nie jest żaden żart. Tutaj nie ma żadnych autosave'ów. Trzeba pamiętać o wszystkim, żeby save'ować. Muszę jeszcze raz się wrócić tam. Pod tą wieżę i jeszcze raz go zacząć bić. Tak, znowu ta sama sytuacja. Musimy wejść tam, poczekać, aż smok przyleci. Tak, tym razem poczekałem w tym miejscu na tego smoka i jest i smok. Fajnie wygląda. Postrzelam w niego stąd. Kurde, szybki jest. Oj! Dobra. Jednak nie będę się tak wystawiał. No. Poczekam, aż ci kompani się pobawią. Gdzie on jest? Kurde. Nie można przewidzieć w ogóle, jak on leci. Dobra, lecimy na niego. Tak jak wtedy. Tak, i znowu nam ucieka. A, giń! No i zginął. Nie było to nic trudnego. Ale widzę, że fajne rzeczy ma tu na sobie. Nie jestem w stanie już chodzić, ponieważ jestem tak przeciążony. Ale to nieważne. Zaraz się tu powyrzuca. Trochę tych rzeczy tu nawyrzucałem. Śmietnisko zrobiłem, ale też fajnie teraz wyglądam. Całkowicie inaczej.
Nie wiem, co się dzieje. Nie, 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 to nie to. Coś z magii mam wybrać. Tak, to. Aha, coś takiego. Oni sobie tu myślą, kim nie, to ja nie jestem, a ja wracam oddać misję. Chcę próbować tego skilla, ja próbuję tego jelenia dogonić, ale tak spierdziela, że nie jestem w stanie. Dobra, może coś w mieście znajdę. Znaczy nie wiem, czy jak odrzucę tych ludzi. Ach, zapamiętajmy sobie wcześniej. Jest. Jest zapamiętane. Tak! Rzucili się na mnie oczywiście. Ale to paraliżuje ich i coś w tym rodzaju. Muszę znaleźć jakąś kurę czy coś i to sprawdzić.
Jedna lub druga strona wygra w końcu.
Czemu wszystko się trzęsie?
Dlaczego nie mielibyśmy sobie już teraz zaskarbić przychylności?
Wszystko się trzęsło. Nikt poza mną tego nie widział. No cóż. W końcu jestem dzieckiem smoka. Tak, kupiłem sobie lepszy młotek. Jakiś taki, o.
Pewnie, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
Jednoręczny? Nie, dwuręczny, elegancko. Nie wiem, chyba mogę sprzedać coś.
Znam mojego ojca. Jest zarządcą w Smoczej Przystani. Chcesz wyrządzić?
Albo i nie. No, jakiś gości mnie zaczepił. Tak, idę oddać tą misję, prawdopodobnie ze smokiem dostanę jakąś nagrodę i myślę, że to będzie koniec tego odcinka, ale to się zaraz okaże, jak zobaczę po oddaniu. Tak, wszyscy hip hip, hurra, udało mu się.
I co się stało w strażnicy? Był tam smok?
But we killed, a ja bym chciał powiedzieć, że ja go zabiłem. Tak jest.
Nie ma co do tego wątpliwości. To był wielki wyczyn. Zasługujesz na miejsce w poczcie bohaterów Białej Grani. Ale musi być w tym coś więcej. Czy stało się coś dziwnego, gdy zginął smok?
Kurczę, jak odpowiada.
Smocze dzieci? Co wiesz o smoczym dziecięciu? Nie są wyjątkiem. Siwobrodzi najwyraźniej są podobnego zdania.
Podobno smocze dziecię jest obdarzone głosem.
Tak.
Siwobrodzi przecież były wezwania. Cóż innego mogło oznaczać? Siwobrodzi.
Nie dotarł cię
Smocze dziecię. Korzystając z mojego przydzielam, powiadam, smocze dziecię. To zaszczyt, że jesteś
Tak, to jest koniec tej misji. Następną mamy tam dalej w mieście. No ale to już w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.